Dobry wieczór w pierwszym odcinku Goślińskiego Prześwietlenia. A w dzisiejszym programie
Wiceburmistrz tutaj wspomniał o, o panu Malendowskim. Czyli rozumiem, że prezesa już mamy wybranego. Tak? Tak to mam, panie wiceburmistrzu, rozumieć?
dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Rada Miejska, w której również ja zasiadałem, podjęła uchwałę likwidującą spółkę M G Sport. Była to dobra decyzja. Uchwała została podjęta chyba jednogłośnie i z korzyścią dla gminy, gdyż spółka generowała głównie straty. Straty związane z utrzymaniem prezesa, Rady Nadzorczej i wielu pracowników. Spółka dodatkowo miała potworne zadłużenie. Zadania związane ze sportem i kulturą zostały przeniesione do Domu Kultury, który dziś nosi nazwę Centrum Kultury i Sportu w Murowanej Goślinie, a gospodarkę mieniem komunalnym przejął urząd. I moim zdaniem była to bardzo dobra decyzja. Przede wszystkim teraz kulturą i sportem zajmują się ludzie z pasją. No i oczywiście mamy oszczędności liczone w dziesiątkach, jak nie setkach tysięcy złotych. I wszystko po to, aby niespełna rok później powołać kolejną spółkę. Transport i rozwój. W skrócie T I R. No ale oczywiście nie nazwa jest tutaj problemem. Największe kontrowersje i podejrzenia budzi to, w jakim tempie i z jaką zajadłością Justyna Radomska chce zrealizować swój plan w życie. To, że w ogóle nie analizuje się możliwości innych rozwiązań oraz osoba prezesa. Ale od początku. jedenastego czerwca Justyna Radomska zaprosiła radnych Rady Miejskiej na spotkanie dotyczące podatku od transportu. Na spotkaniu niespodziewanie pojawił się tajemniczy ekspert, który całkowicie za darmo i w dobrej wierze podzielił się swoją wiedzą. Najlepszym rozwiązaniem miało być powołanie spółki komunalnej, która będzie nawiązywała kontakt z firmami transportowymi i leasingowymi, by te rejestrowały swoją działalność na terenie gminy Murowana Goślina. Pomysł na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo dobry. Właściciele pojazdów, które są opodatkowane, odprowadzaliby podatek do gminy, w której są zarejestrowani, nawet jeśli w praktyce ów pojazdy nie znajdowałyby się na naszych drogach. Opozycja w Murowanej Goślinie dość szybko wyłapała jednak, że skoro takie rozwiązanie funkcjonuje już w Suchym Lesie i w Poznaniu, gdzie podatki od transportu również są utrzymywane na najniższym dopuszczalnym przez ministerstwo poziomie, To przeniesienie się do Murowanej Gośliny wiązałoby się jedynie z dodatkowymi kosztami. W Suchym Lesie ten model praktykuje się już od dwudziestu lat i zakładając, że Suchy Las robi to skutecznie, to ściągnął do siebie wszystkich transportowców, którzy byli gotowi na taki ruch. Co zatem moglibyśmy im zaoferować, by porzucili wieloletnią i stabilną współpracę i wkroczyli na nieznane wody do nowej spółki w Murowanej Goślinie? Zamiast odpowiedzi na to pytanie, radni usłyszeli jedynie kolejne przechwałki o doświadczeniu samorządowym pani burmistrz, no i prezesa. Miało być transparentnie? Jest transparentnie. Wiemy, kto jest prezesem spółki, mimo iż nie ma jeszcze spółki. No trudno sobie wyobrazić większą transparentność. Nie ma jeszcze wybranej rady nadzorczej, no bo nie ma spółki. Rady nadzorczej, która będzie analizowała spośród dziesiątek najlepszych kandydatów wybór najlepszego prezesa gminnej spółki. Co więcej, prezesem ma być ten sam tajemniczy ekspert, który przedstawił radnym koncepcję powołania spółki gminnej, która będzie właśnie zabiegać o transportowców, by zarejestrowali się w naszej gminie. Czyli wiecie, przyjechał na spotkanie totalnie bezinteresownie, totalnie w dobrej wierze, e, powiedział: załóżcie spółkę, no a później na komisjach powiedzieli, on będzie prezesem. No to, że jest on dodatkowo kolegą pani burmistrz Suchego Lasu, to już jest totalny zbieg okoliczności, wiecie, nie? Bo no, któż by sobie wyobrażał, nie? Przecież nie można by było tego nazwać jakoś.
Pracownicy muszą być zatrudniani w sposób przejrzysty, bez tak zwanego nepotyzmu i kumoterstwa.
Mówi radna Murowanej Gośliny Justyna Radomska z klubu radnych Dynamiczna i Uczciwa Gmina.
Publiczna służba no, wymaga pewnego rodzaju zaufania. Ta służba publiczna musi być w swoich działaniach zarówno merytoryczna, jak i moralna.
Bo wiecie, jak to zostało tak przedstawione na komisji gospodarczej, to ja byłem święcie przekonany, że prezesa wybiera burmistrz. Tak samo jak wybiera swojego zastępcę. No ale okazało się, że nie. Że prezesa wybiera Rada Nadzorcza. Rady Nadzorczej jeszcze nie ma. A kto wybiera Radę Nadzorczą?
Yy, Pani burmistrz, mam takie pytanie. Kto wybiera radę nadzorczą w takiej spółce?
Dobrze pani wie, że Radę Nadzorczą w spółce handlowej no, wybiera burmistrz. Ale chcę pani powiedzieć, że to będzie, przepraszam, mam nadzieję, że nie obrażę tutaj, jeżeli ktoś z państwa jest w radach nadzorczych, że to będą takie osły, które nie będą myślące i jak ja ich wybiorę i powiem, słuchajcie, musi być ten, to nie będą mieli żadnych pytań i no trochę, nie wiem, no trochę takiego... E,
Gdybym, gdybym ja był chociaż troszeczkę złośliwy, o, tak tyle, to zacząłbym się głośno zastanawiać, czy sytuacja, w której pani burmistrz, która decyduje o powołaniu Rady Nadzorczej do spółek gminnych, mówi otwarcie o tym, kto będzie prezesem i jaki on to jest wspaniały, czy taka sytuacja czasem nie rodzi podejrzenia obietnicy wręczenia korzyści majątkowej w postaci pracy na stanowisku prezesa w gminnej spółce. No ale to tylko wtedy, gdybym był złośliwy, no bo przecież wiecie, to by było przestępstwo o charakterze korupcyjnym. No to podsumujmy. Mamy komisję, na którą przychodzi tajemniczy ekspert. Ten ekspert mówi, że trzeba powołać gminną spółkę. Przy czym okazuje się kolegą pani burmistrz Suchego Lasu, a na następnym posiedzeniu dostajemy informację, że ten ekspert ma być prezesem spółki. Ale gdy już się pokapowali, że jest to gorące, to cała narracja się zmieniła. Posłuchajcie, jak mówili o prezesie na komisji i jak mówili o domniemanym prezesie tydzień później na sesji.
Nie, drodzy Państwo, nie mamy wybranego, bo pan Malendowski nadal dzisiaj jest zatrudniony, nie złożył żadnego wypowiedzenia, nie ma jeszcze z nami. No, czekamy na Państwa decyzję. Jeżeli Państwo zdecydują się i to, to ja wtedy zaproponuję panu Malandowskiemu, e, tak, tak, ale to dzisiaj no, nie, nie rozmawiamy o niczym, bo nie mamy spółki, więc on nie podjął takiej decyzji. Dał nam zielone światło, że jest w stanie się zwolnić w firmie, w którym pracuje i podjąć się takiego zadania u nas.
Tego, czym my możemy, co my mamy więcej, czego nie mają inne gminy, to jest właśnie to, że udało nam się, czy udało się pani burmistrz przekonać pana Malendowskiego do tego, żeby jakby został prezesem naszej spółki, jeśli ta spółka w ogóle zostanie powołana, żeby wyraził taką chęć.
Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Ja myślę, że, że pan, pan Malendowski, który przedstawiał tydzień temu swój pomysł na funkcjonowanie, no to tak jak mówił, jest człowiekiem, który tworzył spółkę w Suchym Lesie.
Ja tą spółkę miałem okazję przez osiem lat obserwować z punktu widzenia zastępcy wójta i wielu rozmów, które się toczyły też na temat tej spółki. I pan Malendowski przede wszystkim daje swoje doświadczenie i swoje kontakty z przedsiębiorstwami transportowymi. A proszę mi uwierzyć, te kontakty są szerokie. To są duże spółki leasingowe, które mają rocznie leasingują po kilkaset samochodów, a nawet po kilka tysięcy. I to jest, to jest największa wartość wnoszona do tej spółki. To ciężko.
I nigdy nie powiedziałam, że już pan, który był u Państwa i przedstawiał przez półtory, to jest moja propozycja, ale jak Pani wie, to Rada Nadzorcza powołuje i odwołuje prezesa. Więc czy Rada Nadzorcza wybierze i czy ten pan im się spodoba, ja oczywiście będę, jest, uważam, że to jest najlepsza kandydatura, ale to nie ja będę decydować, to nie ja zatrudniam. I dobrze pani wie, że w spółkach prawa handlowego to nie burmistrz zatrudnia prezesa, tylko Rada Nadzorcza.
Jeżeli chodzi o powołanie pana Jakuba na prezesa, wydaje mi się, że
Ewentualne powołanie. Ewentualne powołanie.
tak, ewentualne planowane.
Zrozummy tą sytuację. Teraz, gdy ta spółka powstanie i pani burmistrz wyznaczy osoby do Rady Nadzorczej, to nawet jeżeli ta rada będzie chciała przeprowadzić otwarty konkurs i szukać najlepszych kandydatów w całym województwie, to i tak ma z tyłu głowy, że pani burmistrz tą osobę rekomenduje, a dwa, że żaden poważny kandydat nie przystąpi do takiego konkursu, bo będzie sądził, że jest on z góry ustawiony. Mamy prezesa. Jest transparentnie? Jest. Jest uczciwie? Jest transparentnie. W ogóle zachęcam Was do obejrzenia całej sesji, a nie tylko wątku prezesa, ponieważ na posiedzeniu pojawiło się mnóstwo argumentów, mnóstwo innych rozwiązań.
Pojawiły się co najmniej dwie warte rozważenia propozycje. Pierwszą z nich przedstawiła radna Magdalena Binienda-Grzebyta. Partnerstwo publiczno-prywatne. Gmina mogłaby zawrzeć umowę z innym podmiotem, firmą, spółką bądź osobą prywatną, której wartość zależałaby od skuteczności. Takie rozwiązanie przede wszystkim byłoby bardzo dobrą motywacją dla wspólnika, ale najważniejsze, nie wiązałoby się to z ryzykiem utraty setek tysięcy złotych zainwestowanych w spółkę, która może nie przynosić żadnych dochodów. Nikt jednak nie potrafił odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie iść tą drogą. Dlaczego nie wybrać bezpiecznego wariantu, jakim byłoby partnerstwo publiczno-prywatne i ustalenie wynagrodzenia od skuteczności w pozyskiwaniu nowych transportowców.
I wybieram po analizie najlepszy sposób na wzrost podatków. I ja uważam, że i dlatego proponuję Państwu taki projekt, a nie inny, a nie jakieś partnerstwo publiczno-prywatne i tak dalej, bo na tym też wielu się wyłożyło.
Drugim rozwiązaniem byłoby utworzenie odpowiedniego referatu w urzędzie albo powołanie pełnomocnika. I tutaj przede wszystkim mielibyśmy oszczędności, ponieważ nie musielibyśmy utrzymywać rady nadzorczej, księgowości, obsługi prawnej. I tym razem jednak radni otrzymali odpowiedź.
Ponieważ ja jestem burmistrzem, to ja będę decydować, kogo będę zatrudniać w urzędzie, a kogo nie, jakie stanowiska są mi potrzebne, więc zachęcam do udziału startu w wyborach i wtedy będzie Pani ustawiać, kto ma gdzie pracować.
Na koniec podsumowanie. Ja nie wiem, czy pomysł powołania kolejnej spółki to jest pomysł dobry, czy jest zły, czy on wypali, czy nie wypali. Wkurza mnie jednak to, że obiecywano odnowę. Wkurza mnie to, że były deklaracje otwartości, dialogu i współpracy,
We współpracy i wzajemnym szacunku z całą Radą Miejską, bez podziałów, będziemy działać i wspólnie dbać o pomyślność mieszkańców.
a mamy butne, aroganckie odzywki, pyskówki bez jakichkolwiek merytorycznych analiz. Bez rozmowy na argumenty, tylko przechwałki o doświadczeniu, wiedzy i zaufajcie mi, bo ja już jestem w samorządzie i od osiemdziesiątego czy któregoś tam roku.
Więc trochę więcej zaufania do ludzi, którzy pracują w samorządzie nie od miesiąca, tylko od wielu lat.
Naprawdę są to tak ważne dla gminy sprawy i marzyłem o tym, że coś się zmieni i Rada Miejska będzie w końcu w stanie dyskutować, rozmawiać na argumenty, że skończą się te podziały, że skończy się nasizm, wasizm. Nasi tylko mają rację, wy jesteście obcy. Waszych argumentów w ogóle nie będziemy słuchać. Że ponad podziałami uda się coś zbudować. Niestety zapowiada się, że mamy od nowa to samo. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w kolejnym odcinku. A spraw do przegadania jest bardzo dużo.